Nazywam się Krzysztof Kozak, pochodzę z Warszawy i jestem studentem czwartego roku biologii ewolucyjnej w Harvard College. Harvard pozwala mi realizować moje głębokie zainteresowanie przyrodą ożywioną. Mogę to robić zarówno w laboratorium, pracując z ludźmi specjalizującymi się w genetyce, jak i wyjeżdżać do wielu ciekawych krajów na świecie z różnymi profesorami i tam obserwować przyrodę. Moimi ulubionymi zajęciami na Harvardzie jak dotychczas było pozornie nudne seminarium z fizjologii, na którym przez półtorej godziny dwa razy w tygodniu mogłem siedzieć wokół stołu z 10 osobami, które naprawdę interesują się pewnymi zagadnieniami naukowymi i zaciekle o nich dyskutować. To faktycznie było ciekawe. Moim ulubionym miejscem na kampusie jest chyba podwórko mojego akademika. Jest po prostu przepiękne, są tam wielkie drzewa, na których rano można na przykład zobaczyć sokoły i poza tym jest wspaniały widok na rzekę. Zdecydowanie uważam, że jest to jedna z najlepszych rzeczy, jakie możecie zrobić, jeżeli interesuje Was rozwijanie Waszych pasji, poszerzanie Waszych horyzontów i rozwijanie różnego rodzaju zainteresowań naukowych.